Siemano, z tej strony Wowka. W tym odcinku do wygrania macie Paysafe Carda o wartości dwudziestu złotych. Wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca.
Siemano, z tej strony Wowka, chyba dzisiaj jeden z takich mocniejszych, ciekawszych odcinków, jakie robiłem. Będzie, słuchajcie, underdog na najdroższej skrzyneczce na stronie, tej oczywiście standardowej, bo jeszcze są te limitowane, na Rabi dwa i trzy procent, chodzi o standardową skrzyneczkę. Dwie skrzyneczki dajemy, tysiąc sześćset osiemdziesiąt złotych, cztery osoby, underdog. No i zrobimy, słuchajcie, myślę, że takie trzy bitwy. No i zobaczymy, czy ta taktyka nam się w ogóle opłaci, no i czy to będzie miało sens. Miejmy nadzieję, że tak. Pokładam naprawdę mega, mega duże nadzieje właśnie w tej bitwie, żeby tutaj faktycznie nam to wyszło, więc zobaczmy, co tutaj się stanie. Czy tutaj C S G O Skins po, po, po prostu... Czekajcie, czekajcie, dobra, underdog, spokojnie. Jednego gościa mamy już z głowy. Patrzymy, jak to wygląda dalej. Czyżbym, słuchajcie, wygrał tego underdoga? Niestety, słuchajcie, ale nie, pierwszy underdog jest w plecy. Co ciekawe, nie był jakiś super mocny, nie był jakiś super mocny. Ja tutaj liczę na naprawdę mocniejsze underdogi, bo na pewno takie tutaj będą. Znaczy ja tak myślę, no nie? Skrzynia jest naprawdę mocarna. Mogłem wam w sumie pokazać, jakie te skiny występują, no ale sami możecie spodziewać, co może być w najdroższej skrzyneczce na stronie. Zaczynamy, kurczę, niestety od kosy za dwa tysiące w moich rękach. Znowu lecą koski, ta bitwa rozwaliła system, niestety totalnie nie po mojej stronie. Dziewięć koła jedną bitwą zostało zwrócone, więc to jest tak, jak mówiłem, słuchajcie, że tutaj naprawdę te bitwy mają tak ogromny potencjał, jakich, kurczę, inne skrzynki nie mają, no nie ma co się oszukiwać, dlatego tylko po dwie skrzynki. Dobra, teraz ta bitwa jest win, słuchajcie, to jest bitwa o wszystko, czy nie? Nie, dobra, jeszcze mam trochę pieniędzy, ale muszę którąś, słuchajcie, wygrać. Niestety, początek bitwy zaczynamy od kosy, co jest bardzo, bardzo złym znakiem. No i dobra, słuchajcie, no i teraz zaczynają się problemy. Nie ma co się oszukiwać, ta bitwa akurat super mocna nie była. Takie w sumie bym nie chciał do końca aż tak wygrać. Chciałbym, żeby ta bitwa naprawdę tutaj mi rozwaliła system. Mam ostatnie tysiąc pięćset złotych. Dobra, to są chore rzeczy. Dobra, ja pokładam tę nadzieję naprawdę w tej bitwie. Nie ma innej możliwości. W tym momencie, słuchajcie, wygrywamy tą oto bitwę. Są jeszcze szanse ciągle, okej. Teraz proszę, niech on trafi teraz bardzo, bardzo drogiego skina. Ja nie. Słuchajcie, czyżbym, słuchajcie... Tak jest, dobra, mamy wina, słuchajcie, mamy wina, no ale to, słuchajcie, idzie na sprzedaż. Dobra, nie ma innej możliwości, idziemy na sprzedaż, bo ja potrzebuję mocniejszą w tym odcinku bitwę wygrać. Mamy to, jest, dobra. Jest pewna ulga.
Ale musimy i tak wygrać kolejne bitwy, bo sprzedałem wszystko to, co mi wypadło. Więc musimy, słuchajcie, iść dalej. Musimy iść dalej. Tutaj ja naprawdę wierzę, że będziemy mieli jeszcze konkretniejszą bitwę. Zaczynamy po kar- karambita po mojej stronie, co jest bardzo, bardzo złą wróżbą. Musiałoby... Kurczę. I tak nie nadrobiłem. Patrzcie, dziesięć razy tyle co on. No niestety szesnaście złotych nagrody pocieszenia. Są pieniądze, słuchajcie, są pieniądze, póki są pieniądze, jest nadzieja, więc y, ja ciągle ją mam, okej. Dobrze, y, mamy, słuchajcie, jeszcze trzy tysiące osiemset, więc bitwy jeszcze będą. Czy to jest, słuchajcie, ta bitwa, na którą czekamy w dzisiejszym odcinku? Czy teraz przeciwnicy środkowi zgarną jakieś bardzo, bardzo mocne skiny? Niestety karambit w moich rękach, no i w tej bitwie dziewięć trzysta, no są takie bitwy, słuchajcie, no są cały czas takie bitwy. Dobra. Mm, zrobimy to, czy nie zrobimy, słuchajcie? Wszystko albo nic. Wszystko albo nic. Nie, nie róbmy tego, nie róbmy tego. To jest zbyt dużo pieniędzy, żeby tak się tym bawić. Ja naprawdę zaczynałem ten odcinek z myślą, że przynajmniej ta, znaczy przynajmniej jedna bitwa, no była jedna wygrana, ale ja sprzedałem wszystko, więc ta jedna mi nic nie pomaga. Czatujemy, słuchajcie, na kolejną. Dobra, okej, jest chyba dobrze. <clears throat> tysiąc trzysta, okej. Czyżby to był win? Słuchajcie, proszę, jakiś mega, mega mocarny win. Proszę. Dobra, ile to jest wina? Mamy pięć tysięcy, okej, pięć tysięcy, zaczynaliśmy mając osiem, więc trzech nadal mi brakuje. Mamy dwa tysiące sto dwadzieścia sześć złotych. Teraz nie sprzedaję, nie ma takiej opcji. Ja się cieszę, że nadrobiłem. Yy, trochę żałuję nad tej decyzji na początku tego sprzedania, ale okej. Okay. tysiąc, czekajcie, mogę dorzucić jeszcze jedną skrzyneczkę? Nie mogę, okej. Okay. Czyli dorzucimy, słuchajcie, coś innego. Eee, kurczę, możemy coś dorzucić. Eee, za ile tam będzie? Czekajcie, no co nie policzyłem w głowie, mogłem to zrobić. Eee, ale okej, czyli dobra, już widzę, że to będzie za dużo. Mm, Luxerius będzie chyba pasował, no tak. Dobra, dodajemy jeszcze Luxeriusa. No i to jest bitwa o wszystko w dzisiejszym odcinku. Totalnie o wszystko. Na samym starcie odcinka mieliśmy osiem trzysta chyba, lub sześćset, dokładnie nie pamiętam. Z bitwy poprzedniej mamy pięć, więc trzy tysiące, przynajmniej sześćset musimy zdobyć w tej bitwie. Trzymajmy kciuki, żeby tak było, widzowie. Trzymajmy kciuki, że tak było. Zaczynamy to. Nie może być inaczej. Ja zaczynam z nadzieją, że faktycznie tutaj będzie ten win. Czyżby go mamy? Okej, zaczyna się fajnie. Dwie kostki. Dobra, zaczyna się mega, mega dobrze. Słuchajcie, czy kończymy ten odcinek mega zakończeniem? Tak mi się wydaje, że tak, słuchajcie. Jeszcze Luxerius, jeszcze Luxerius.
A żeby wygrać PaySafe Card, napiszcie, czego najbardziej nie lubiliście w matematyce, bądź po prostu nie lubicie i obok liczbę od pięciu do ośmiu.
Będzie, będzie, będzie. Mamy to, mamy to. Jeszcze lepsza bitwa niż poprzednia. Udało się, udało się sprofitować. Mamy to, widzowie.
Uff. Mamy to, mamy to, jest moc, mm, udało się sprofitować to wszystko. Mm, mamy, słuchajcie, jeszcze troszeczkę eventowych, więc wrzucamy jeszcze eventowe punkty. Mm, pamiętajcie, kod WOWKAETY, nie wiem, czy wam powiedziałem, plusik po wejściu na stronę, kodzik WOWKAETY, wpada wam e, dziesięć procent do doładowania, dwa złote dziesięć groszy na start, dużo metod płatności jak Blik, skiny, Paysafe, karty. Mm, piękne zakończenie odcinka, ja wam dziękuję za oglądanie, subujcie, lajkujcie, na razie siema i cześć.